Cześć, witajcie na moim kanale M B W, M B W Motor. Dzisiaj opowiemy sobie troszkę na temat motorynki Pony M jeden. Zapraszam do oglądania. No to co? Motorynka Pony M jeden to jedna z najbardziej kultowych polskich motorynek, produkowana w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty ósmy do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty przez zakłady Rometo, rowerowe Romet. Była zaprojektowana, zaprojektowana głównie jako tani, prosty w obsłudze pojazd dla młodzieży oraz do kró-, do krótkich dojazdów. Napędzana ona była silnikiem Dezamet zero dwadzieścia dwa o pojemności czterdzieści dziewięć przecinek osiem centymetrów sześciennych. No i co? No to był jednocylindrowy dwusuw chłodzony powietrzem. No to moc około jeden przecinek siedem konia. Na gaźniku G M dwanaście F jeden. Skrzynia biegów dwubiegowa. Yy, zmiana biegów odbywała się w manetce w kierownicy obrotowej. Yy, sprzęgło mokre dwutarczowe i napęd, no to oczywiście łańcuch. Osiągi. Yy, prędkość maksymalna wynosiła około czterdzieści kilometrów na godzinę. Yy, spalała około dwóch do dwóch przecinek dwóch litra na sto kilometrów. Pojemność baku pięć i pół litra. Masa bardzo lekka, czterdzieści kilo. Cechy charakterystyczne. Bardzo niska rama, łatwa do opanowania dla młodych. Małe koła, charakterystyczny motorynkowy wygląd. Obrotowa manetka biegów. Dziś już rzadkość. E, regulowane rowerko, e, <laughs> regulowane rowerowe siodełko. Prosta, prosta konstrukcja, łatwa naprawa i tanie części. Kolory fabryczne, w jakich występowała, no to pomarańczowy, żółty lub jasnozielony. Dlaczego Pony M jeden jest dziś kultowa? No to jest przede wszystkim sentyment P R L-u, prostota i niezniszczalność, świetna baza pod renowację i rosnąca wartość kolekcjonerska. <clears throat> Krótka historia. Model M jeden był pierwszą generacją Pony rozpoczętą w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Był to zupełnie nowy projekt, choć korzystający z podzespołów już stosowanych w innych motorowerach. Produkcja trwała krótko, a dziś, a dziś egzemplarze oryginalne są dość rzadkie. Budowa i charakter. Silnik dwusuwowy, jednocylindrowy Dezamet zero dwadzieścia dwa. Typowy motorowerowy silnik tego czasu. Skrzynia biegów dwubiegowa, manualna z ręczną zmianą biegów. No i co no, kultowa maszyna, no pozdrawiam.